Otwórzmy razem SmartGuarda od Huawei'a. Po otworzeniu i ściągnięciu zaślepki możemy teraz zobaczyć SmartGuarda w całej okazałości. Zaczynając od drzwiczek, mamy tutaj schemat całego urządzenia oraz jakieś podstawowe informacje. Dwa pierwsze zabezpieczenia to zabezpieczenia falowników. Trzecie zabezpieczenie, tutaj wchodzimy głównym zasilaniem, jest to nasze główne zabezpieczenie. Następnie zabezpieczenie obwodu backupowego oraz obwody non-backup. W prawym górnym rogu znajduje się zabezpieczenie z taką śmieszną jakby zapinką, która uniemożliwia nam podniesienie tego zabezpieczenia i nie jest to zrobione bez powodu. Jest to tak zwany bypass i możemy podnieść to zabezpieczenie tylko w momencie, jeżeli w naszej instalacji fotowoltaicznej wystąpi jakaś usterka, te zabezpieczenia wtedy dajemy w dół i dopiero wtedy możemy podnieść bypass, co pozwala klientowi na zasilanie bez działającej instalacji fotowoltaicznej. Na lewo znajduje się Emma, którą już wszyscy dobrze znacie, oraz kostka komunikacyjna, na której wykonujemy wszystkie połączenia komunikacyjne z naszym systemem. Zapoznajcie się z tym produktem.